Opel Meriva. Proszę pana, już przód praktycznie jest skończony, to co ustalaliśmy. Teraz <clears throat> te hamulce przeglądamy. No i tak, kolega oczyścił zaciski, bo zacisk strasznie mocno pordzewiały był tutaj od tej strony, gdzie przylega zewnętrzny klocek hamulcowy. Natomiast tutaj zauważył jeszcze jedną rzecz, że strasznie mocno sflaczała jest osłona zewnętrzna i chciałem ją tutaj ustawić, a się okazuje, że się nie da, bo jest przerwana. Jest dziurka i przez to się powietrze tam cały czas dostaje i ta osłona jest po prostu takim flakiem. Nie wiem, czy to będzie widać. Mniej więcej tu, gdzie palca przytykam.
Nie, śrubokrętem.
Może od tej strony. No chyba nie widać. No bo jest w takim niefortunnym miejscu, że...
No to, no. Może powietrze, na to będzie widać. Jak się napompuje.
Może tak odegnę i tu będzie. W każdym razie osłona ta, która chroni tłoczek przed brudem.
No, teraz widać.
No nie wiem, czy to będzie widać na filmiku. Dobra, Krzysztof, to już nie dmuchaj. Podsumowując, ta osłonka, która chroni tłoczek przed wilgocią, przed brudem, przed całym syfem z zewnątrz, jest pęknięta i wilgoć tam się dostaje i po prostu powoduje, że powstaje tam korozja i tłoczek potrafi się zatrzymać, zacisnąć i nie cofnąć, mimo że hamulec jest odpuszczony. I cały czas wtedy może tarcza dotykać, klocek dotykać do tarczy, ewentualnie w drugą stronę może tak się zastać, że klocki źle dolegają do tej tarczy, koszą się i być może dlatego też jest nalot korozji na tych tarczach. To, co powinno się zrobić, to zdemontować zacisk i zrobić jego regenerację. Wyciągnąć tłoczek, wyciągnąć wszystkie gumki, uszczelniacze, oczyścić i dać nowe gumki sprawne, bez pęknięć. Proszę dać znać, czy to robimy. Napiszę panu, jaka to byłaby kwota. Do usłyszenia.